Nowe osiedle, nowy budynek i nowe mieszkanie. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pokażemy mieszkanie przy ulicy Żwirki. W nowym budynku, jak powiedziałam wcześniej, jeszcze nikt tutaj nie mieszkał. Wygodnie, nowocześnie, przestronnie, piękna panorama miasta na wschód patrzymy, czyli tylko rano budzi nas słoneczko, a później widno, jasno i ładnie. Do mieszkania przynależy miejsce parkingowe na terenie osiedla, stąd naprawdę jest wszędzie blisko. Pooglądajmy razem.